Hej, witajcie, z tej strony Pateryk, a to jest kolejny odcinek z cyklu Let's Survive. Tutaj mamy nasze piękne domki dla NPC-ów, które nie będą z naszymi połączonymi, z naszym domem, znaczy moim, znaczy w pewnym sensie waszym, ale moim. Nie, dobra, tu jest wszystko ok. I tutaj może mogę jeszcze co najwyżej zrobić taki myk, żeby nie było smutno i że jeden od drugiego będzie mówił, że ma biedę, to im zakupię tutaj drzwi. Swoją drogą zastanawiam się do tej pory, jak się robi te... Jak się robi, no co jest? Jak się robi lepszy warsztat? Troszeczkę boli to, że mam taki słaby. Tak, tutaj jeszcze zrobimy, dobrze, dobrze, ja to już ogarnąłem. Ja mam koncepcję, jak to będzie wyglądać. Dlatego my tu zaczniemy teraz kopalnię taką, takie kopanie. A wieczorkiem zejdziemy sobie do cave'a. Co wy na to? To będzie bardzo ciekawe. Stworzenie takiego cave'a. Mam nadzieję, że oni się tu zaczną schodzić zaraz, chociaż to jest mało prawdopodobne. Ale cieszę mi się, jak mam handlarza jednak. Handlarz i pielęgniarka. Ten drugi to mnie w ogóle jakoś będzie irytował ten NPC helper. Co tu mogę takiego z ciekawszych rzeczy, co się ostatnio działo? Oczywiście otrzymałem prezent od jakiś, nie patrzyłem co, bo już mnie to trochę będzie wkurzać. Oczywiście, że z Terrarii pewnie jakąś kartę kolekcjonerską. Nie wiem za co, nie wiem po co, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy tam ziemię zostawiać, czy... Ja tu sobie coś na tym zbuduję, na tym na pewno, <laughs> tylko jeszcze nie wiem co. Może jakieś, kurczę, te... Jakieś ładne coś, co ładne. Zaraz weźmy. Cyk. Wow, purpurowy slime. Fajnie było, jakby przyszedł. Przyjdzie? Przyszedł. Chodź tu, skakuj. Skakuj, mały. Jesteś większy ode mnie, ale cię cisnę. Pięknie. Zrobiłem to tylko dla monot. Wiem, że jestem materialistą. Czy tudzież egoistą, ale warto było. Ja się zastanawiam, jak się robiło to. Ten warsztat, bo tu są takie... Tadam. Trzeba to na górze. To jest taki hotel.
Właśnie, mam pomysł, tylko potrzebuję jakiegoś ładnego krusz. Nie, nie będzie. Nie, nie wyjdzie. Taki hotel byśmy napis zrobili, żeby <laughs> oni tutaj przyszli, ale nie ma nic ładnego. Drewno, drewniane, to będzie tak sucho trochę. Lol. O, no szkoda. No ale cóż, życie. Dobra. Tak to będzie wyglądać. To jest to, to jest to. Okej, teraz zróbmy drabinę. Drabinę, Boże, nie ma tej, że drabiny. Zróbmy. No szukajmy, no co tu nic nie mogę zrobić. Hełm 25, 15. No może by starczyło. Nie, nie, nie starczy. Dwa braknie. Ewentualnie mogę to zrobić. Ile to ma? Jeden? To ma dwa? Ma jeden. No właśnie, to jest bez sensu. Bez sensu. Daj to. Bo nie wiem, jak się robiło. Oczywiście, że tego nie chcę. Do czego to służy? Może bucket. Wiadro. Nie zrobię z tego żadnych narzędzi. Narzędzi, narzędzi nie. Nie miałem narzędzi na myśli. Nie, jednak to jest to. To, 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 to. Czyli jednak to. Use it to... O. Zajebiście. I na tym mi zależało. To jest... Co tu piszę? Use it for advanced wood crafting. Czyli, że lepsze rzeczy to jest piła. Bench? Nie. Nie. Loom? O. Loom się przyda. To jest krosno? Chyba tak. Z krosna zrobimy. Oczywiście tego nie będzie za dużo. Ale nie starczy niestety nam na... Nie, starczy! Ale zajebiście. Ale zajebioza. Tylko gdzie to łóżko damy? Jak naciśniemy, to spawn point set. Ale zajebiście. No, no, no. Wood in. Nie, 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 nie. To takiego nie chcę. To będzie brzydkie. No patrzcie, jak to wygląda. Mogę to gdzieś tu położyć? Brzydko, mi się to na przykład nie podoba. Mi się to osobiście nie podoba. Manekin. Po co mi manekin? Use it from breathing air. Can be placed. To nie, nie. Can be placed. No.
Kek. Dobra, już wiem, po co mam iść. Spirytus będziemy pędzić kiedyś na tym. Nie, po prostu chciałem odłożyć to, co jest mi niepotrzebne. Czyli teoretycznie wszystko. Butle jakieś. Ja cię, ale ja tu gunwo noszę. O. Da się. Swoją drogą skrzynię musimy fajnie było znaleźć. Tam ja wiem, że tutaj mamy, że w tym miejscu jest... Aha, swoją drogą. Że w tamtym miejscu jest... No jest, jak to się nazywa. Wiem, o co chodzi. Copper to jest brąz. Ale nie będę tam kopał, bo nie chce mi się potem tego kleić. Dobra. Tutaj mam kilka tych drzew. Zrobiłem to, co chciałem. Jestem już zadowolony. A to był łańcuch bodajże. Tak mi się wydaje. To był łańcuch, to co potrzebowaliśmy. Nie znam, bo ja tych receptur całych nie znam. To jest wszystko na chybił trafił. No poza tym workbenchem, no to jest wiadomo. I teraz wszystko będzie już na chybił trafił. Także będzie niezły hardcore. Pamiętałem też także ze stołem, ale to ze stołem to jest inna bajka, ludzie. No. Ile mamy drewienka? 159, nie no to przynajmniej jeszcze te 4 drzewa musimy ściąć. Jak chcemy mieć jakiś efekt ciekawszy. A słonko już zachodzi i to szybko, szybko czas leci, no niestety. Tak jak w życiu. Niby się wydaje, że na samym początku że to strasznie będzie wolno, ale z biegiem czasu to jest coraz szybciej i szybciej. Ludzie rozumieją, jakie błędy popełniają. Swoją drogą. Już za niedługo koniec wakacji i jak będzie z odcinkami, no ciężko. Bo idę do nowej szkoły. To już jest tak, ja już idę teraz do technikum, czyli szkoła średnia. I będzie hardcore. Ale mam nadzieję, że szkoła nie jest jakaś dziwna i że wszystko będzie fajnie, miło. I że będę miał czas na nagrywanie. Jak im się tylko nie spodoba coś w tych domkach. A zabiję jak psa. Wow. Lol. Dobra, to sobie tu. Tak, tak będzie. To będzie takie awaryjne coś tam, coś tam, coś tam. Mogę coś tu ściąć tu na tej pile? Ale Can be dresser. Nie, no to jest dresser, to jest... No po co mi? To nie chcę. Okej. Że już byłem. Dobra. Do odważnych świat należy. Zaraz tylko czy mam pochodnie. Mam, nie mam. Ale wiem, co mam. Wiem, co mam. Wiem, co mam. Nie wiem, co mam robić. Stadan. Stadan. Okej. Okay. Następnie dużo tego. I możemy iść na dół. Powinien to zrobić, no ale nie mam tego. Czy mam? No się zastanowię. Taki myk żeśmy to ładnie zrobili. Nie no, nie będę kopał cały czas w dół. Jak się niby zarzekałem. Zaraz, zaraz, zaraz. What? What? What the hell? Nieważne. Dobra, już ładna muzyczka jest. W zasadzie nieładna. Jak cały czas w dół, tu coś jest. Pamiętałem, że coś tu jest, ja tego nie odkryłem też. Przeżyliśmy właśnie dzięki kawałkowi wełny? Wełny? Nie no, chyba tak źle by nie było. A tu mamy iron od razu z brązem. Brawo, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Szybko się obławiamy. Znaczy to jest i tak mało. Trzeba jakieś alternatywy. <laughs> Jak to ładnie ktoś raz ujął. Alternatywy musimy lepsze znaleźć. Na dole mam nadzieję, że jeszcze coś będzie. Nie słyszę tego szu, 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 szu. Ale tu coś widzę. Z nadzieją, że coś tu jest. Ja cię jest. Wow. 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 Wow, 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 wow. Wow. Ślepota ruska ze mnie. Bez obrazy dla Rosjan. Zdrastwujcie swoją drogą. Chociaż wątpię, czy jakiś Rosjanin mnie ogląda. A widzicie, bo jestem ślepy i ja wiem, co to jest. Widzicie? A jak głupi bym tu spadł jak jakiś...
Huh. Patrzcie, jaki żarcik, ty. Od razu lepiej. Światło się w ogóle jakoś świeci. Czekaj, aha, dobra, no tak, logiczne. Logiczne, skoro coś kopię, to to musi być jakaś konsekwencja, że coś może spaść, tak? Dobra, świetnie. Swoją drogą nie tak świetnie, jakbym chciał, żeby było. Okej. Jest! Było warto zaryzykować. Warto było, naprawdę warto było ryzykować tą swoją śmierć chociaż. Fuck. Tą naszą śmierć, bo odkryliśmy złoto. Zajeżyście. Wiem, że będzie problem z wyjściem, ale damy sobie radę, obiecuję wam. Nie spocznę na laurach. Chcę jakąś mieć taką spoko śmierć, jakąś, nie wiem, umrzeć tam zabity przez stado, nie, może nie zombie, bo zombie to są jednak zombie, ale jakiegoś czegoś innego niż zombie. Gold. Gold, gold, give me more gold. Czyli jesteśmy na tyle dobrym miejscu, że możemy czegoś tu szukać. Dobra, tu wody nie ma. Że nas nie podleje. Chyba. Raczej, mam nadzieję. Tak mi się wydaje, że nas nie podleje. Ale że jest jeszcze, dobra, złoto. Tu mam jeszcze irona troszkę. Ale już tu widzę, że te skały coś są niepewne. Tak posklejane na chybił trafił, to znaczy, że tam jest jakiś cave pewnie. Jakbym chciał poszukać, to bym go znalazł. Ale chcę stąd wyjść żywy. Pamiętajcie, Let's Survive kończy się w momencie, kiedy nasza postać zginie. Także lepiej nie ginąć, ale tutaj mamy nawalone tych surowców już. Tam mamy troszkę irona. No, wrócimy z pełnymi rękoma. To trzeba przyznać. To trzeba przyznać. Swoją drogą, co się stanie, jak położę to. A, dobra, już wiem, jak to działa. Aha. Okej, bo to musi być w określonej jakby linii takiej, dobra, rozumiem, rozumiem. Nigdy się nie bawiłem właśnie w takie rzeczy, bo nigdy tego nie umiałem. <laughs> No także to jest dosyć taka czarna magia dla mnie. Aha. Dobra, to z tą czarną magią trzeba będzie zerwać, bo tu widzę, że jest inna czarna magia. Taka jak fizyka. Też czarna magia dla mnie. W życiu. Oż ty w życiu. Dobra, tutaj spróbujemy. Może się coś tego da radę zrobić.
No dobra. Uznajmy, że to tak miało wyglądać. Okej. Chodź tu. Oś ty. Ojć, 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 ojć. Critical situation. Wiecie, co jest najlepsze? Że wystarczy, że nacisnę Escape. Save and Exit. Single player. Wybiorę moją postać, czyli Zbyszka Rębajło. Swoją drogą Rębajło jest bardzo sławną postacią. Występował nawet w Panu Tadeuszu, ale miał na imię Gerwazy. A żeby mnie nie... What? Dlaczego ty to zrobiłeś? Nie tak się umawialiśmy. Nie możesz teraz tego zebrać, nie? No cóż, no cóż. Dobra, zbiorę to i wracamy. Przetopimy to i zobaczymy, czy możemy coś zrobić lepszego. Nie wiem, na myśli tutaj jakieś ładniejsze uzbrojenie. Na pewno miecza nie chcę takiego. To będzie tylko na zbroję. Ale tutaj tego nawalili. Ja cię kręcę, to będziemy mieli ponad stówę. No, będziemy mieli spokojnie. 4, 5. Tutaj pokazuję, ile mniej więcej mamy z jednej bryły jakby. 11, 12, 13, 14, 15, tam było o 19, 20, 21, 22, 24. Zapominam o 23 czasem, żartowałem, blefowałem. Cisza jest w ogóle. Nie zauważyliście, że jest taka cisza? Że tak, kurde, normalnie by nas jakiś, nie wiem, coś by nas napadło już. Nie wiem. Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. Dobra, wychodzimy stąd. 97. Wow. Tylko tyle powiem. Wow. Mógłbym mieć tego więcej, gdybym wszystko zbierał jak to. Okej. Po co ma się męczyć? Robię cyk. Trzeba mieć ten progres. Oż ty wcara. Jeszcze ty jak spadniesz. Wow. Jest okej. Było. Kiedyś tam. Tam jeszcze wrócimy kiedyś, być może. Jak dożyjemy jakimś cudem. Głupio było zginąć teraz w drodze, tak wiecie, idę. Wow. Kusi. Kusi życie. No ja to tylko przyszedłem tak rekreacyjnie. Sied, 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 sied. Dobra, uciekamy. Uciekamy. Uciekamy, może mnie nie znajdzie. Co jest?
Strzegam cię. Co ja zrobiłem? Chodź tu. Ale dobra. Wiem, że kilof na niego dobrze działa. Już teraz. Oż ty! Fuck, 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 fuck! Kurde. Z taką ilością HP to my daleko ludzie nie zajedziemy. No, tak jak zwykle, tak wykrakałem na głupiego. Najpierw mówię, że nie, nie, nic nam nie grozi, nie, taka cisza, spokój, a tu nagle pich i strach, i sru, nie ma nas. Tak za niedługo będzie niestety. To mnie martwi. Ja to kopałem sam? Dalej noc jest. To na pewno. Bo jest muzyka dziwna. Nie kojarzę tej miejscówki. Nie kojarzę tej miejscówki. No może noc jest dłuższa, może chyba Blood Moon jest. Dobra, idę tu. Nie ogarniam, ludzie. Nie ogarniam. Ale wyprawę, chciałem powiedzieć uprawę, uważam za udaną. I te domy dalej stoją. Nie wiem, zapomniałem o czymś. Ja cię kręcę! Shit. Ej. Fuck you. Mamy gwiazdkę. 5 gwiazdek to jest... Co ty tu robisz? No, też się tak zastanawiam. Ty masz swój dom chyba, tak? To tak, co ty tu robisz? Zacznijmy od tego. Dobra, zacznijmy prosto od tego przetapiania. A, zrobimy sobie wdzianko, macie rację. I trochę golda. Świecznik mogę zrobić. Jest, mogę sobie zrobić ironowy, czy... Nie no, zrobimy jak na razie... Chciałbym zrobić wanna w ogóle, wow. Zrobimy przede wszystkim to. Ładnie to wygląda już. Z tą brodą, tak. Nie wiem, dlaczego jestem rudy. What? I mamy idealną ilość do tego. Wiem, że mi tu tak strasznie wolno jeździ. To nie moja wina. Tylko wina helmet. Tanan. Yeah! Dobra, ja wam dziękuję za to obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobało. No i widzimy się w kolejnych odcinkach z cyklu Let's Survive w Terrarii. No, na razie.